Witajcie! Jak widzicie, kadr lekko znajomy z naszych filmów, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że dziś postanowiliśmy się w troszkę dłuższej wersji spotkać z wami ja i...
Małgorzata.
Patrzcie, gada. Gada i na tą okoliczność, że Gośka gada, bardzo prosimy zostawić lajka, kliknąć subika, dzwona walnąć, żeby dostawiać powiadomienia. No i oczywiście komentarze, wyrazy zachwytu nad naszym tutaj dziełem będą bardzo mile widziane. Postanowiliśmy spotkać się z wami, bo już praktycznie od 2 lat tworzymy razem z Małgorzatą kanał na TikToku, który nazywa się Ojciec Pit. Kto nie był, zachęcam. I od jakiegoś czasu też pojawiamy się i na Facebooku, i na YouTubie. Gośka oczami wywraca, myśli, że ja nie widzę, a ja widzę. A ja widzę. I postanowiliśmy, że chcemy, żebyście nas troszkę bardziej poznali. I tu, w tym miejscu, opowiemy wam no, naszą wspólną historię, która zaczęła się dość dawno temu. Nie zawsze była wesoła, chociaż zawsze starałem się, żebyśmy się raczej uśmiechali niż płakali. Cała nasza przygoda wydaje mi się, że zaczyna się w 2002 roku. Zaczęliśmy z Małgorzatą pracować w jednym miejscu i słuchajcie, już od pierwszych dni Małgorzata za mną latała jak... No masakra, szaleństwo było. Małgorzata no nie mogła oderwać ode mnie... Co tak się patrzysz?
Bo łżesz?
Ja...
Tak.
Przepraszam bardzo, ja pamiętam
W 2022 to ja tam jeszcze nie pracowałam, tylko gdzie indziej.
2022, szanowna żono, to był 2 lata temu.
2002 nie, 2003 też nie, może 2004.
Na pewno nie.
Tak, to był 2004. Ty w datach to jesteś noga, więc ty w ogóle...
Za to żona pamięta wszystko, jak widać na załączonym obrazku.
Tak, pamiętam wszystko.
Czy ja chociaż raz będę mógł mieć rację?
Nie.
Nie, nie, bo nagrywamy tutaj film, wszyscy mają nas poznać i ja jak zwykle nie mam racji, tak?
Nie.
Tak!
<laughs> Nie.
Mam! No dobrze, 2004 rok, zaczęliśmy pracować w jednym budynku.
Czyli, no dobrze, czyli 2004.
Do dziś, kochani, pamiętam, jak Małgorzata wodziła za mnie wzrokiem. Za mną oczywiście wzrokiem. Jak, słuchajcie, zostawiała mi liściki na przykład. To były takie piękne chwile, jak rano przychodziłem do pracy i czekał na mnie taki liścik, wiecie, ja nie wiedziałem, od adoratora, nie? Nie wiedziałem, kto to pisze, a to nie adorator był, tylko adoratorka. Tak było, nie?
Nie, znowu łżesz. Wszystko ci się pomieszało.
Niby, że co?
To znaczy, że to na moim biurku były liściki. To na moim biurku były prezenciki.
Nie przypominam sobie.
A nie przypominasz sobie, jak pukałeś do mnie przez okienko, że pizza przyjechała o godzinie 22? <laughs>
Pamiętam, że pukałem, to się jedyne co zgadza. A nieważne, nieważne.
Do drzwi chyba!
No, ale nikt nie otworzył. Waliłem całą noc, ale nikt nie otworzył. No tak, no jak widzicie, i każdy pamięta swoją wersję tej historii. No.
Tak.
A potem w 2004 roku, to faktycznie był 2004 rok, no zaprosiłem Małgorzatę na randkę.
Tak, i powiedział mi, że pojedziemy fantastycznym żółtym samochodem.
No, Mercedesem żeśmy jechali.
<laughs> Jechaliśmy.
Wtedy właśnie we Wrocławiu MPK wprowadziło autobusy Mercedes w kolorze żółtym.
<laughs>
To żeśmy pojechali. No i co? Zgadzało się? Zgadzało się.
Zgadzało się.
100% prawdy. 72 miejsca siedzące, 104 stojące. Patrz jakie auto cię stary na randkę zabrał. A nie to Bentleye, Bentleye. Tak było, nie kłamie.
Było, było.
No i było, było. No i słuchajcie, i na tej randce okazało się, że pan Piotrek się wyklepał, bo wtedy właśnie dostałem wezwanie do wojska. No i nie udało się. Odroczenia złożyć, do wojska trzeba było iść. I ta oto tu, Małgorzata, po udanej randce, gdzie ja byłem, o Boże, moja przyszła żona, wiecie co ona powiedziała? Że ona z żołnierzem to ona nie będzie, więc se chłopie radź.
Że z wojakiem to ja nie będę.
No więc ja, zdruzgotany, załamany, faktycznie poszedłem do tego wojska. Wojsko odbębniłem, zresztą było wspaniałe. Tam jednego z moich najlepszych przyjaciół, właściwie dwóch przyjaciół poznałem, ale z jednym kontakt mam do dzisiaj. Wyszedłem z tego wojska i postanowiłem, a co mi zależy. Odezwę się do Małgorzaty. No tak się zdarzyło, słuchajcie, że Małgorzata pozytywnie odpowiedziała na moje CV. No nie będę tu kłamał, że to ona do mnie pisała. No nie ona, nie ona, nie ona. No ja żem pisał. No i żeśmy zaczęli się spotykać i faktycznie zaczęło nam się układać i było coraz lepiej. A że już byłem po wojsku, to nie było tej, jakby to nie było ryzyka, że ona z żołnierzem nie chce być, więc ze mną nie będzie. 2 lata. 2 lata zajęło, zanim się małpa jedna przyznała, że jak ja byłem w wojsku, to ona była z żołnierzem.
<laughs> I to była prawda.
I to jest prawda. I słuchajcie, jak ja się dowiedziałem, to jakbym strzała w ryja dostał. Bo było takie, aha. Aha.
No tak się życie złożyło.
No tak się Małgorzacie życie złożyło. Och, och, no patrzcie państwo. No.
<laughs>
No dobrze, no potem były, już stwierdziłem, że trzeba by zalegalizować ten nasz związek, więc w 2006 roku się oświadczyłem.
Tak.
No. Widzicie, rację mam. <laughs> Muszę zapamiętać dobrze, że się nagrało. W 2006 roku się oświadczyłem. Na oświadczyny pojechałem, pierścionek kupiłem. Na oświadczyny, słuchajcie, wybrałem takie miejsce. To jest we Wrocławiu, zaraz obok dzielnicy Biskupin, na której mieszkaliśmy. Jest przejście na wyspę, jest Jaz Bartoszowicki. I postanowiłem, zabiorę w tajemnicy Małgorzatę na spacer, oświadczę się na tym Jazie Bartoszowickim.
Tak pizgało.
Słuchajcie, poszliśmy. Monetyzację mi wyłączą, język trzymaj, że... Co za baba!
Tak wiało, że co drugie słowo słyszałam.
No piździło troszkę, to prawda. Ale zabrałem ją, rypłem na kolano, więc mimo tego, że słychać nie było,
A ja myślałam, że się wywrócił.
więc Mogę? Więc mimo tego, że słychać nie było, to się zorientowała baba, że coś się dzieje, bo ja rypłem na kolano, piścionka wyciągnąłem w pudełku, mówię, wyjdziesz za mnie. I słuchajcie, byłem przekonany, że jak na amerykańskim filmie ona się rozpłacze i powie tak. Na co Małgorzata nie jak na amerykańskim filmie ryknęła tym swoim śmiechem. Ja, człowieku, na środku mostu piździ, ludzie łażą dookoła, siedzę na tym kolanie, ten pierścionek mi zaraz z tego pudełka wywieje, ja mówię, weź coś powiedz. Goście chodzą dookoła i <laughs> no, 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 oświadcza się, no, no. A ta stoi się śmieje, ja mówię, w końcu nie wytrzymałem, mówię, powiesz tak czy nie, bo wezmę go zaraz wypiżdżę do rzeki. Tak, tak, powiedziała, ale śmiała się dalej. No więc wiedziałem, że moje życie usłane różami będzie, tak, będzie się działo.
O Boże.
Przyjęła te moje oświadczyny i słuchajcie, no, przyszło do wybierania daty ślubu, więc ponieważ wiedzieliśmy, że będziemy chcieli mieć dzieci i że ja zawsze chciałem być ojcem, no zawsze jak zawsze, po prostu chciałem być ojcem, to moja żona, wybierając datę ślubu, wybrała taki dzień, żeby to moje święto uczcić jak najbardziej w przyszłości, czyli ślub wypadł w Dzień Ojca.
Ja tą historię pamiętam trochę inaczej.
Ślub wypadł w Dzień Ojca właśnie po to, żeby mówić, żebyś to ty w Dzień Ojca dostawała prezent, bo kto dostaje w rocznicę ślubu prezenty? Przecież nie ja! No.
Ja to pamiętam trochę inaczej.
Skarpetki dostaję ja, a ona, wiesz, no rocznica ślubu, masz diamenty, masz diamenty. A ja dostaję skarpetki. Tato, na Dzień Ojca masz kubek. <laughs> Śliczny kubeczek, kocham was moje dzieci. Ale mamusia dostała diamenty, tatuś dostał kubek. No więc pobraliśmy się faktycznie, był to Dzień Ojca. To jest który czerwca?
23, powinieneś pamiętać.
23 czerwca. Ja staram się wyprzeć ten dzień z pamięci. Przysięgam wam, że tak było. Byliśmy już przed ołtarzem. Przed ołtarzem byliśmy. Oboje trzymamy się za rączki, ksiądz już zaczyna opowiadać, nagle patrzę, Małgorzata się odwraca. Odwraca się, a potem nachyla się do mnie i mi szepcze do ucha, mówi: zobacz, Mój tato się do mnie uśmiecha. I faktycznie w kościele był jej bardzo chory tato. Ja się odwróciłem, popatrzyłem teściowi w oczy, odwróciłem się do Małgorzaty i tak było, prawda? I powiedziałem, on się nie uśmiecha do ciebie. On się śmieje ze mnie. I kochani, tak było. On doskonale wiedział, co ja jeszcze nie wiedziałem, ale co się dowiedziałem, jakiego to kwiatuszka, prawdziwą różę z takimi kolcami sobie biorę. Teraz się rozkojarzyła. Co jakiś czas mówi, słuchaj, obejrzyjmy film z naszego wesela. Ja mówię, po co to wracać do tego? Było, minęło, wystarczy. W przeciągu kilku lat pojawiły się dzieci. Najpierw starsza Ola przyszła na świat. Tu też była dość ciekawa historia, bo zaraz po narodzinach Małgorzata urodziła i pani zapytała zaraz po narodzeniu, czy ja, idąc z sali, chciałbym zobaczyć, gdzie dziecko trafia, będą tam pomiary. Tak ja mówię, kurczę, będziecie szli, to dziecko mi gdzieś tam przenosić. Ja oczywiście, że muszę iść z wami. Że mi podmienicie? A ja mam takiego oseska pięknego, że to widać, że wykapany ojciec, piękna broda już od razu była. No pani mówi, no chodź pan, głupi żeś pan jest, ale nie takich już żeśmy tam gościli, więc chodź pan. No i słuchajcie, i wzięli mnie tam, piękne dzieciątko położyli na takiej podstawce, z góry lampka, ja mówię, żebym lepiej widział. No wsadziłem tą mordę i tak z góry patrzę na to moje dziecko i tak mi się gorąco zrobiło. W pewnym momencie ja czuję, jak mi pot leci tu, pocić się, ja mówię, Boże, jakie emocje. Jakie emocje, to moje pierworodne dzieciątko. Po 5 minutach się kapnąłem, że ta lampka z góry, to ona nie była po to, żebym ja lepiej widział, tylko ona była, żeby dziecko rozgrzewać i ja żem tą moją łepetynę wsadził do tak idealnie 2 centymetry pod lampę solarną. Kuźwa, tu miałem całe poparzone, do tej pory mam lotnisko wypalone. Tutaj lądowisko dla helikopterów jest, tak jest. No a 4 lata później urodziła się nasza młodsza córeczka, Urszula. Urszula od Oli różni się oczywiście, że to są dwie różne osoby, dwa różne charaktery. Obie błyskotliwe, obie wspaniałe, obie piękne, inteligentne po ojcu. Po matce mają budowę ciała. Już się tak nie śmieje, już się tak nie śmieje. Natomiast Urszula z cesarzową, jak wypowiadamy jej imię, to należy przyklęknąć na jedno kolano. Jak Urszula mówi, to tak ma być. Aleksandra próbuje to ścierpieć jakoś tam, ale tępi ją tak jak należy, jak siostry, przecież tak ma być, prawda? No i w pewnym momencie swojego rozwoju i też postępu W social mediach, który praktycznie był zerowy, Aleksandra stwierdziła, tato, ja chciałabym mieć TikToka. Ja mówię, ale ja nie zgadzam się na to, żebyś miała TikToka i zamieszczała. Ja będę tylko przeglądać. Ja mówię, słuchaj, te media społecznościowe, te TikTongi, te inne gówna, to jest samo zło, bo tak czytałem, a przecież to wiadomo, że co człowiek wyczyta w internecie, to prawda musi być, to 100%. No i Aleksandra mówi, no ale jednak ja bym chciał. Ja mówię, dobrze, no możesz mieć, ale zabraniam umieszczać jakiekolwiek treści. Dobrze, dobrze. No a ponieważ moje dzieci prawdomówność to z mlekiem matki wysiorbały, idealnie takie samo, przecież jak powie, tak jest, to stwierdziłem, ja też założę TikToka, żeby tylko i wyłącznie kontrolować, co ta moja córcia, czy ewentualnie czegoś tam nie narozrabia. No i na początku faktycznie tak było, że ta córcia tam nic nie robiła i ja tylko tą córcię obserwowałem, a w pewnym momencie zobaczyłem, że ludzie, też takie pasztety jak ja, zaczynają coś tam na tym TikToku robić, nie? Że to nie tylko dla młodych, ale i że stare coś tam robią, się wygłupiają. No ja zawsze lubiłem jakoś te dowcipy opowiadać, a ponieważ ja z mlekiem matki, mógłbym powiedzieć, wyciągnąłem taką umiejętność biesiadowania i zamiłowanie do biesiadowania, a przy tym biesiadowaniu dodatkowo opowiadania dowcipów, gdzie dowcip opowiadałem, przerabiałem tak, jakbym ja był bohaterem tego dowcipu. Bardzo często kończyło się to tak, że no ja stawałem się pośmiewiskiem, wszyscy śmiali się ze mnie, tak? Jak na przykład w tym naszym jednym z najlepiej przyjętych TikToków, gdzie opowiadałem dowcip, że no słuchajcie, bo tu na klatce schodowej spotkałem sąsiada i on bardzo mocno mnie prosił, że jak już tak seks uprawiamy i tak ocham, i tak ucham, i tak wzdycham, to żebym jednak ciszej to robił, nie? A żeby on wiedział, że ja tylko buty zakładałem tak naprawdę, to inna sprawa. No więc ja te dowcipy przerabiam w ten sposób i opowiadam. Tak jest. Małgorzata, no z dowcipami, to jest zawsze tak, myśmy się, wiecie jak to się mówi, że przeciwieństwa się przyciągają. I u nas to się zgadza, bo jedno dowcipy opowiada, a drugie dowcipy słucha.
No.
Bo Małgorzata talent do zapamiętywania głupot, nie no, sprawy, rzeczy zawodowe czy rodzinne, prawda? Ona dzisiaj doskonale wie, w jakiej sukience na jej weselu była moja kuzynka, która i jakie buty ona miała i że jak szła do kibla, to się o ten tren prawie wykopyrtła i to śmieszne było, ale i ona to wszystko pamięta. Natomiast zapamiętać dowcip albo ja na przykład uwielbiam, wiecie, no bo ja też lubię się śmiać. I tylko że ja się śmieję z innych rzeczy. Ja się śmieję z rzeczy, które się dzieją u nas w domu. Na przykład Małgorzata nie umie zapamiętać żadnego powiedzenia takiego starego. Gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść, nie? No to Małgorzata jakby to wam opowiadała, to powie, ale gdzie kucharek sześć, tam baba z wozu koniom lżej.
I mnie to bawi. I mnie to bawi. I z takich rzeczy się śmiejemy, tak? A bo my się śmiejemy z praktycznych rzeczy, no bo przecież wiecie dobrze, że mamy Bazylka, naszego buldożka. I jak żeśmy brali tego buldożka, to pan w hodowli się pytał, czy ja wiem, czy ja czytałem coś o tej rasie, że buldog francuski. Ja mówię, panie, że mnie czytał, żona kazała kupić. To kupiliśmy, a że pies dla dzieci, pies rehabilitacyjny, pies taki, żeby wprowadzić trochę tej radości, bo przecież kuźwa mało tej radości w domu, żeby wprowadzić trochę tej radości, no to bieremy psa. No i to żeś pan nic nie czytał? No nie. Bierz pan, nie? To powiem wam, że już jadąc w aucie nabrałem pewnych podejrzeń, bo Bazylka, jak żeśmy brali, to miał 3 miesiące.
Nie. Tak.
Tak, bo urodzony w maju, myśmy go w sierpniu brali do domu. To już w aucie jadąc, on do mnie zapałał taką miłością, bo ja go wiozłem na rękach, żona prowadziła, on popatrzył mi w oczy, zapałał do mnie taką miłością, a ta rasa ma tak, że jak się miłość u nich, nie, wyzwala, to ona się skrapla gdzieś w okolicy żołądka, potem jest gdzieś tam w jelitach podgrzana i w sposób gazowy wychodzi dupcią. To jest zarąbisty pies, jak macie tą, co pandemia była, tą chorobę, to żeby wiedzieć, czy nie macie, bierzcie buldoga. Jak w pewnym momencie czujecie, że wam oczy łzawią, ale nosem nic nie czujecie, no macie tą chorobę, nie? A że Bazylek jest bardzo uczuciowy i mu się uczucia często skraplają, do tego stopnia, że ostatnio w nocy, słuchajcie, druga w nocy, wiecie, człowiek śpi czujnie, nie? Mężczyzna, który dba o dom, śpi czujnie. Ja słyszę jakiś dźwięk, hałas. Nie dzieci, nikt nie kaszle. Co się dzieje? Słyszę hałas w przedpokoju, zapalam światło, patrzę, a tu paprotka sama przez korytarz wypycha swoją doniczkę i puka się w czoło. Patrz na mnie, puka w czoło, debilu jeden, zaszyj temu psu dupę, no. Czy ty mądry jesteś? No, znaczy wiem, że to pies, bo to z człowieka to by nie wyszło. To nie ma opcji. Nawet żona by nie dała rady, bo gdzie ja? A zresztą wiemy przecież, że kobiety nie pierdzą. Kobiety szepczą dupcią. No więc Bazylka mamy, Bazylkowi się uczucia skraplają, no i tak ten Bazylek nasz tutaj jest. No i tak zaczęły się pojawiać te nasze TikToki. Zaczęliśmy nagrywać to moje poczucie humoru i w międzyczasie gdzieś tam w tle pojawiła się Gosia. I faktycznie ona
Ale jak to się stało, że ja
na którymś filmie...
na którymś filmie się zaczęłam śmiać?
Tak.
Tak, wybuchłam śmiechem.
Wybuchłaś, żeby nie powiedzieć wybuchnęłaś, bo blisko byłaś, więc wybuchłaś. Jakbyś była daleko, to byś wybuchnęła. Wybuchłaś śmiechem.
Tak, i później już tak jakoś Wyszło, że nagrywałeś kolejne filmy. I jeżeli się śmiałam, to znaczy, że żart był dobry. A jeżeli się nie śmiałam, to żart nie był dobry.
Tak, bo ja wam tutaj zdradzę tajemnicę, my każdy film nagrywamy tylko raz.
Tak.
To jest tak, że ja się przygotowuję, muszę wymyśleć tak, żeby Małgorzatę rozbawić. Siadam, mówię, Gośka, nagrywamy. I nagrywamy. I ja mam, słuchajcie, ja mam taką petardę. Ja mam taką petardę, siadamy na przykład, nie ostatnio, gdzieś tam z pół roku temu nagrywam, ja mówię, mam taką, Gośka, siadaj, ale będzie petarda. Gośka, śmieszne będzie? Będzie śmieszne. Siadam i mówię tak. Kobiety dorastają dużo szybciej niż mężczyźni, bo mężczyznom cycki rosną dopiero po 40. I Małgorzata robi właśnie tak, nie? Dowcip świetny. Moim zdaniem niezrozumiała, ale nie będę tłumaczył przecież, nie?
Jakoś tak nie zażarło.
Nie zażarło. No więc ja muszę na szybko wymyśleć jakiś inny dowcip, coś opowiedzieć. Ja wiem. Ja sobie zdaję sprawę, że ona w duszy to pęka ze śmiechu, ale ona jest, wiecie, no to jest żona, nie? To jest złośliwe przecież. To wiadomo, z konstrukcji. Znam jej matkę. Pozdrawiam mamusię serdecznie. Na pewno nie ogląda, ale jakby oglądała mamunia, pozdrawiam. Mielone? Takie. Schabowe? Rewela. A jak się śpi u mamusi, to super. No więc nagrywamy tylko raz. Jak nie siądzie, muszę szukać czegoś innego.
Tak.
Tak, to prawda. A który dowcip ci się najbardziej podobał?
Oj, było ich kilka. Najbardziej to mi się podobało, jak na którymś live'ie pan zaproponował ci treskę. <laughs> Ja mogłam się wtedy powstrzymać. Śmiałam się do końca live'a, jak sobie przypomniałam.
Ja tutaj zaznaczam, że ja mam takie powiedzenie i tego się trzymam. Są żarty, co mnie kuźwa nie bawią.
A ja sobie wyobraziłam, jak ty ładujesz te włosy i robisz zaczeskę albo dopinasz treskę.
Sama se treskę zrób. Jakby mi na włosach zależało, to bym se przeszczepił, ale mi jest źle w loczkach. Nie mogę wam powiedzieć, skąd bym se przeszczepił. <laughs> No i tak od kilku lat nagrywamy. Razem się śmiejemy. Ludzie, bardzo, bardzo mnie bawi, jak czasami ludzie tam piszą w komentarzu, przecież to aktorzy. No to ja wam powiem, że możecie tak pisać, możecie tak myśleć, natomiast my z Gośką nie udajemy. My w domu bardzo często się śmiejemy, zaraz potem jak przestajemy się kłócić.
Tak jest, nie kłamie. Więc my się bardzo często śmiejemy, lubimy się śmiać i raczej stawiamy na rozwiązania problemów tak, żeby się dogadać, żeby się pośmiać, żeby było wesoło, a nie, że wojna między nami, nie? No, z Małgorzatą tak mamy. I nie planujemy nic zmieniać. No. Tak? Chyba że na wakacjach kogoś poznam.
To idź w cholerę.
Co?
<laughs>
Oj, bo odpowiem na te propozycje, co przychodzą w komentarzach. Oj, bo odpowiem.
Oj! I wtedy ja odpowiem na te, które przychodzą do mnie.
Ale to wszystkie ja piszę. Gośka może dziś.
<laughs> Chciałbyś.
Gośka może dziś, Gośka, no dziś, nie? Tam żonę to mam przy wypłacie, resztę żyję w celibacie. Nieważne. O, teraz już nieśmieszne, nieśmieszne teraz. A właśnie, że śmieszne. Mnie się podobie.
Mhm.
No.
<laughs>
Podobałoby mi się, jakby było daleko, że blisko jest, to podobie. No i tak właśnie w skrócie przebiega nasze życie. Oboje mieszkamy we Wrocławiu. Ciężko by było, żebym ja mieszkał we Wrocławiu, ona gdzie indziej. Chociaż, czy byłoby lepiej? To moglibyśmy się zastanowić, prawda?
Prawda. <laughs>
Ej, bo jak ja opowiadam dowcip, to to jest zabawne, ale jak ty potwierdzasz, to już kuźwa nie jest zabawne.
Przykro mi.
Mi też.
<laughs>
Czasami, czasami. No, więc oboje mieszkamy we Wrocławiu, oboje pracujemy we Wrocławiu. Gośkę można bardzo często spotkać, bo dużo porusza się komunikacją miejską. I ludzie ją poznają i się cieszy wtedy. Ty, gościo na mnie patrzy, dzwoni do mnie, gościo na mnie patrzy, chyba mnie poznał. A gość się nachyla i mówi: gwiazda wstałabyś, bo ja nogi nie mam, to bym se usiadł, nie?
Jezu. Nie.
Nie? Tak nie?
<laughs> Nie.
Nie. Tak. Pewnie, że tak. Nie no, oczywiście, że nie. No dobrze. No mam nadzieję, że żeście się troszeczkę pośmiali z nami, żeście troszeczkę zobaczyli, że my też jesteśmy normalni, mamy swoje bolączki, mieszkamy w naszym malutkim, wspaniałym, pięknym mieszkanku, że no raczej nie udajemy, bo tutaj nie ma czego udawać, my po prostu lubimy was bawić, a właściwie ja lubię was bawić, ona się lubi chichrać, jak widzieliście. Ostatnio jeden pan powiedział, że sobie twój śmiech ustawił na dzwonek do telefonu.
Ojej.
No.
<laughs> To musi być straszne.
To musi być meloman. Meloman. I jej zdjęcie na tapetę i człowieku nie idziesz spać, nie? Chociaż każdy rozsądny facet trzyma zdjęcie żony na tapecie w telefonie. To jest wiadome, tak, że jak idziesz pić i zaczyna cię znowu kręcić, to już wypiłeś dość.
<laughs>
Mamy to? Mamy to. Siadło. No nie nagrało się. Dobra, nagrało się. No, więc bardzo wam dziękujemy, że żeście chwileczkę nas posłuchali. W końcu mieliście możliwość też posłuchać Małgorzatę. Kto jeszcze nie dał łapki w górę, bardzo prosimy o łapkę w górę. Kto jeszcze nie zostawił subika, zostawiamy subika. A kto jeszcze... To tam się trzecie robiło? A, komentarz! Przepraszam najmocniej. Jestem nowy w tym temacie. Komentarz jeszcze bardzo prosimy zostawić. I żebyście sobie zdawali sprawę, czytamy wszystkie komentarze. Te złośliwe też. Te złośliwe. Jednej pani, Grażyna6322@gmail.com, chciałem powiedzieć, że sama pani jesteś gruba. Ja nie jestem gruby. Jestem solidnie zbudowany. Mam ciało Boga. A że akurat wyszło na Buddę, to... Co zrobić? Z czego rżysz? Co się śmiejesz? Się wieczorem rozbiorę, będziesz mogła
Podziwiać.
podziwiać. Jest. Tylko mi śmiechem nie wybuchnij znowu. Bo będzie po sprawie, już koniec będzie wtedy. Znowu. No dobrze, wszystkim bardzo dziękujemy za dzisiaj. Trzymajcie się i mam nadzieję, że niedługo znowu się spotkamy. A wszystkim, co już zostawili lajka, co zostawili subika, co zostawili dzwona, bardzo dziękujemy. I naszym wspierającym. Piotr, Adam, jesteście bliscy naszemu... Piotr, Adam, jesteście bliscy naszemu sercu. Jezu, karkołomne zdanie sobie ułożyłem we łbie. Jakoś we łbie brzmiało to lepiej, ale Piotr, Adam. Że tem. Małgorzata, powiedz Piotr, Adam, że tem. Tylko tak...
Że co?
Trzymajcie się ciepło. Pa!
Pa.